Hans Rosling, Factfulness. Dlaczego świat jest lepszy niż myślimy, czyli jak stereotypy zastąpić realną wiedzą. Dlaczego ignorancja dotycząca świata jest tak powszechna i silnie zakorzeniona? Każdy z nas się czasami myli, nawet i ja jestem gotowy to przyznać. Ale jak to możliwe, że tak wielu ludzi tak bardzo się myli w tak wielu kwestiach? Dlaczego tyle osób uzyskiwało w teście wyniki gorsze od szympansów? Kiedy ktoś zadaje nam pytanie na temat światowych trendów, na przykład czy liczba ludzi na świecie będzie stale wzrastać, zwykle udzielamy błędnych odpowiedzi. Hans Rosling, profesor zdrowia publicznego i mówca na konferencjach TED, fascynująco opisuje przyczyny tego zjawiska, przytaczając przy okazji dziesiątki zweryfikowanych naukowo danych i faktów. Okazuje się, że nasz świat, pomimo swoich niedoskonałości, znajduje się w znacznie lepszym stanie niż się spodziewamy. Factfulness jest jak koło ratunkowe rzucone na falę przesądów i pseudonauki. Koło, które budzi krytyczne spojrzenie na świat i świadomość, jak bardzo rzeczywistość różni się od wniosków wyciąganych na zdrowy chłopski rozum. Bo ze zdrowym rozumem ten ma naprawdę niewiele wspólnego. Aleksandra Stanisławska, twórczyni bloga naukowego crazy nauka kropka p l. Gdybym miał wybrać trzy najmądrzejsze, a jednocześnie przystępne w odbiorze książki wśród wszystkich, które przeczytałem, z pewnością jedną z nich byłaby Factfulness. Łukasz Sakowski, autor bloga to tylko teoria kropka p l. Jedną z najważniejszych książek, jaką przeczytałam. To niezbędny przewodnik odpowiadający, jak myśleć w rzeczowy sposób o świecie. Bill Gates.